Witam. Lampa dopiero wczoraj po południu była dostarczona, także ją właśnie rozpakowałem. Z informacji, jakie, jakie wcześniej uzyskałem, no to w lampie świeci cały czas światło drogowe, długie. Jest to lampa LEDowa, tutaj nie, nie otwiera się tego dekla. Widzicie, to jest plastik. I tak naprawdę, żeby cokolwiek tutaj sprawdzić, musimy tą lampę rozebrać, rozkleić. No i tym się teraz zajmiemy. Trzeba ją rozebrać, aby się dostać do tego projektora. Sam klosz ma jakieś tam ryski, otarcia. A tutaj jest jeszcze do, dekiel od dołu. Akurat widać wtyczkę do elektromagnesu, czyli do elementu, który gdzie przychodzi napięcie, no to się otwiera, powinien się zamknąć. Ja tutaj podaję napięcie i się otwiera i zostaje otwarty. Dopiero w momencie, kiedy e, zamieniam bieguny i tam, gdzie minus podaję plus, czyli ten elektromagnes działa w drugą stronę, no to się zamyka, no ale <clears throat> w momencie, kiedy prawidłowo znowu podamy napięcie, no to przesłona się otwiera, już zostaje otwarta. I niestety na tyle się kończą możliwości, żeby, żeby naprawić coś bezinwazyjnie, bo czasami jest tak, że coś tutaj z kablem nie styka, kostka jest upalona, tutaj e, wszystko jest, ja przynajmniej do tej pory wszystko prawidłowe i, i działa to, co powinno działać. Problem jest głębiej, w związku z tym no, konieczne jest rozebranie i rozklejenie tej lampy, a chciałem tego uniknąć. No, witam Was z mojego pola bitwy i walki. Walczymy tutaj cały czas z tą lampą do RAV cztery. Jest rozklejona. To jest ważne, że klosz jest cały, obudowa cała. Teraz jestem na etapie odkręcania, rozbierania tutaj poszczególnych elementów, tak żeby po prostu dostać się do wnętrza tej soczewki.
Już jesteśmy bardzo blisko, zobaczcie, bardzo blisko. Jeszcze kilka ruchów. Tu mamy przesłonę, ona tak jest jako światło krótkie. Oczywiście idzie to włączyć. Włącza się długie, ale już nie podnosi się do góry. Jest uszkodzone. Ona powinna teraz, jeżeli nie ma napięcia, samoczynnie unieść się do góry. Będę rozbierał dalej, aby on, tam jest taka sprężyna, taki cały mechanizm, zębatka sprężyna, która powinna naciągać to z powrotem do góry. Prawdopodobnie coś się zerwało, urwało, no ale błahostka. A zobaczcie, ile tak naprawdę rozbierania, żeby dojść tutaj do sedna e, i do wnętrza tego projektora. Och. Myślę, że problem ogarnięty. Było to nie lada wyzwanie. Proszę zwrócić uwagę, jest tutaj założona całkowicie nowa sprężyna. I teraz mamy światło krótkie. Zobaczcie, co się dzieje po włączeniu światła długiego. Ta sprężyna po wyłączeniu powoduje, że nasza przesłona wraca do pierwotnego położenia, czyli do, do położenia światła mijania. Teraz mogę wszystko zacząć skręcać, no bo będzie działać prawidłowo w tym momencie. Ta sprężyna jest solidniejsza, jest mocniejsza i kilka zwojów więcej. <clears throat> I tak naprawdę <clears throat> teraz możemy mieć pewność, że nie pęknie. Ale taki ostatni teścik jeszcze, żeby sprawdzić to wszystko pod napięciem. Czyli dajemy napięcie, ładnie odskakuje, wraca z powrotem. Także po tym teście to już mogę lampę skręcać i sklejać ponownie. Naprawione będzie. Lampa po naprawie, elektromagnes działa, czyli ta przesłona, e, przesłona jest naprawiona, mamy krótkie i długie. Tak to sobie wygląda po, po sklejeniu, a czasami, znaczy bardzo często lubię dać kleju trochę więcej, niech on tam sobie lekko wyjdzie bokiem, ale dzięki temu mam pewność, że lampa, że lampa jest szczelna i nic nie będzie parować. Także można lampę pakować i odsyłać.